Witam Państwa serdecznie. Nadszedł czas, aby omówić ten dziwny pojazd i pod względem nazwy Kolohousenka, i pod względem wyglądu. A pancerz jego to. Od dołu zaczynając mamy tutaj 14 mm, później mamy znów 14 mm, później w dalszym ciągu mamy 14 mm, aż w końcu dochodzimy do góry pojazdu i mamy tu również 14 mm. Bok pojazdu to już jest niestety tylko 8 mm i później na dole, gdzie występują gąsienice, mamy również 8 mm pancerza warstwowego plus 5 mm to nasze gąsienice i tutaj mamy taki fartuch okalający koła, który również daje nam pancerz warstwowy 6 mm, więc w niektórych miejscach mamy nawet potrójny pancerz warstwowy 6 mm, 5 mm plus 8 mm, czyli słuchajcie, tutaj ta bryła może zebrać za zero. Góra pojazdu to zaledwie 6 mm, tył pojazdu również 6 mm, tutaj jeszcze jest ten krawędź od boku, to ma 8 mm. I przejdźmy sobie na sam koniec do wieży. Mamy tutaj standardowe 14 mm absolutnie dookoła. Jarzmo, czy to miejsce na działo, no to oczywiście pancerze warstwowe 14 mm plus 10, 14 plus 8, 10 plus 8, no różnorodność jest w każdym momencie 14 plus coś, to o, widziałem nawet w pewnym momencie wystąpiło, patrzcie, 14, 14 i 14. No unikajmy strzelania w samo działo, chyba że chcemy je uszkodzić. Góra wieży zakończona jest taką śmieszną czapeczką 8 mm, zaś góra wieży, ten taki talerz dookoła to 6 mm. I przejdźmy sobie teraz do garażu. Pojazd ten niebywale na pierwszy rzut oka przyciąga uwagę jego nieprawdopodobnie niepraktyczna bryła. No, wygląda jak taki jeżdżący kiosk ruchu, tak? No, ale my nie o tym. Mamy tutaj dwóch załogantów, dwa pereczki. Pierwsze to oczywiście żarówka, jazda terenowa, potem kamuflaż, może coś się przyda. Mamy tutaj radyjko 265 zasięg sygnału, silniczek, niestety tylko 50 mocy na tonę, 50 koni mechanicznych, przepraszam, 20% prawdopodobieństwo pożaru przy trafieniu i ten silniczek daje nam 6,15 mocy na tonę, co daje nam 25 do przodu, 8 do tyłu. Prędkość obrotu bardzo ładna, 44,82 we wszystkich pierwszych tierach.
Kamuflaż oczywiście średni, mamy 110 punktów wytrzymałości, tu też nie mamy rewelacji. Działko natomiast możemy je opuścić minus 10 plus 20, czyli jakoby gdzieś byśmy znaleźli coś, to będziemy mogli teoretycznie zagrać na wieżę. Nasz zasięg widzenia to, no widzę, tu jest standard 280 metrów, z modułami jak wentylacja, optyka i ulepszony system naprowadzania będziemy mieli 315 metrów zasięgu, a działko to 19,4 szybkostrzelności, to jest fajnie. I bardzo ładne obrażenia z penetracją, mianowicie mamy tutaj na PP-kach 45, na APCR-kach 70, a na HEK 23, które też tutaj wożę. Mamy tutaj 50 obrażeń średnich plus HEK 65, czyli można by powiedzieć, że to jest taki trollgun. Zadajemy średnich uszkodzeń 968, nasz rozrzut na 100 metrów 0,42 i czas celowania 1,9 i te parametry są w porządku. Summa summarum, z modułami, załogą skuliśmy tutaj niżej do sekundy 69 czas celowania, 0,41 rozrzut na 100 metrów, a nasz DPM to 989 i będziemy, pierwsza bitewka, zobaczymy, ile dzisiaj będziemy czekać. 43 sekundy. Tragedii nie ma. Wiadomo, weekend. Znaczy nie wiadomo, ale jest weekend. Jeszcze jak widzieliście, z gwiazdką razy 5, urodziny World of Tanks, także dzieje się. No, bryła jest. Wygląd tego pojazdu przyprawia mnie o dreszcze. Słuchajcie, na początku chciałem wybrać te odłamkowo burzące, dawno nimi nie grałem, ale przebicie 23 naprawdę wystarcza na tych tierach, gdyż ogólnie wszędzie tutaj jest, nie ma pancerza chyba wyższego niż 23. Tutaj jest bardzo dobrze. Zobaczymy, jak to leci. Boję się tutaj wystawić, no bo cokolwiek byśmy nie wystawili, a nie da się nie wystawić, no to pudełko jest przeogromne. No ale słuchajcie, jak musi się czuć załoga w tym pojeździe, no wszyscy stoją i tańczą. Chociaż patrzcie, w porównaniu do Anglika, no bryła może jest straszna, ale ten pojazd od nas większy jest. Dobrze.
Dobrze, pierwsza na tapetę pójdzie Light Tractor, widzę. Ło, ile buła. No jakbyś mógł się tak. Bum, 26. No te pociski. Już wiadomo jest, że nie zdąży skupić. Dziwnie lecą, co? Te haeki. Znaczy tak jak strola, ale koledzy już nie pozwolą strzelać, a my już nie mamy na tyle punktów wytrzymałości, aby to robić. 66. Słuchajcie, te haeki są wcale nie zgorsze. A niestety. No. Widzimy się przy wynikach bitwy. Pierwsza porażka, ale to nic. My mamy ogień skuteczny. Zadaliśmy, słuchajcie, czwarte miejsce w zespole. Pod względem damage'a 126 punktów uszkodzeń, 1 frag, 4253. I muszę powiedzieć, że te haeczki tutaj robią robotę. Także zobaczymy, ile nas będzie losowało do następnej bitewki. 6 sekund, no proszę, proszę, są postępy. Zobaczymy teraz, jak zwykłe pociski będą prały. Jaki będzie ich tor lotu. Tylko gdzie tu jechać? Przemieszczanie się takimi pojazdami na takiej mapie. Zobaczymy, może będzie ktoś chciał wjechać tu. Ustawimy się tutaj, zobaczymy, jak te pociski latają. Czy będzie to miało jakiś sens? Naprawdę. Brr, ciarki, ciarki mnie przechodzą, jak widzę ten pojazd. Niemniej jednak działko jest bardzo sympatyczne.
Tutaj malutka przepychaneczka. O, ze względu na wysokość możemy tutaj... O. No i co jest, panowie? Buch! 5 dych. No, tutaj nic nie będzie, tutaj jakieś działo przeszkadza. Ta jedyneczka już zrozumiała, co jest na tyle. Tak nieśmiało. No jednak tu coś podjeżdża. Dobrze, mamy tutaj, widzę, odpuszczoną wodę. No powiem wam, że na tych zwykłych to działo jest naprawdę wow. Już w miarę dobrze leci ten pocisk. Sycące obrażenia. Co ten light traktor tam robi w rogu? Aj, troszeczkę obok.
No, myślę, że reszta siedzi w bazie. A był tam na widelcu. Dobrze, to stąd spróbujemy. Ała, ała, ała. Ale się nadziałem. We dwójkę jechali. No cóż, takie rzeczy też się zdarzają. <laughs> Widzimy się przy wynikach bitwy. No i szkoda. Tak dobrze.
Ojej, szło.
Kolejna porażka naszą Kolohousenką. Mamy tutaj ogień skuteczny. Coś tam postrzelaliśmy. No, niewątpliwie ta amunicja jest jeszcze lepsza niż te HEki. Mamy tutaj trzeci wynik w zespole. 149 punktów uszkodzeń. Wykryte pojazdy przeciwnika 1, 4167 kredycików. No i ostatnia biteweczka. Pyk. Miejmy nadzieję, że WOT nie będzie nam sprawiał problemu i szybko nas wczyta do bitwy. No, zaledwie, słuchajcie, 18 sekund. Absolutnie nie ma tragedii. Tragedia to jest, jak jest powyżej minuty. Bardzo ładnie, słuchajcie, niemniej jednak naprawdę, znając jakieś tam zasady World of Tanks i inne takie rzeczy, no ta konstrukcja to budzi taki dreszczyk emocji. Ani się schować, ani gdzieś wyjechać, ale działo rewelacyjne. Działo rewelacyjne, raczej nadające się na taką uderzanie, przepraszam, uderzanie z dystansu. No niestety każdy magazynek to tutaj to szatkuje. Na prawo, na lewo. Drzewo. O właśnie, jakieś granie takie na wieżę może. Oczywiście, patrzcie. Opuszczanie działa, no to można strzelić praktycznie pod siebie. No, 4 TP to ma nieprawdopodobną przewagę. Na pierwszych tierach. Siła ognia plus mobilność.
No, jeszcze ktoś się pojawi. No. Spokojnie, mamy czas, nigdzie się nie śpieszy. Następni przyjeżdżają. Oj, troszeczkę taki opóźniony refleks. No, wydaje mi się, że nasi strasznie zabijają. Ten ogień wsparcia. Sprawdźmy to. No, ogień wsparcia jest nieprawdopodobny. Wow. No pewnie nagle wyjechałem. Cóż, takie rzeczy często się zdarzają na tych tierach. Widzimy się przy wynikach bitwy. Z mizernym wynikiem, ale zawsze zwycięstwo, a zwycięzców nikt nie sądzi. Mamy tutaj trzeci wynik od końca pod względem damage'a. Myślę, że tutaj podczas tego ostrzału wsparcia nie jeden pojazd naszej drużyny stracił trochę HP-ków. Mamy 47 punktów uszkodzeń i 3 uszkodzenia za naszą pomocą i dostaliśmy 3690 kredycików. Słuchajcie, nasza Kolohousenka naprawdę wygląda nietuzinkowo. Nietuzinkowa jest jej trudna do wypowiedzenia nazwa Kolohousenka, tak, to trzeba zapamiętać. Na pewno coś oznacza, ale co, tego nie wiedzą nawet najstarsi górale. Proszę Państwa, dzisiaj gościem naszym był pierwszy tier czeskiej nacji, czeskiego drzewka technologicznego, Kolohousenka. Z Państwem już się żegnam i zapraszam na kolejne odcinki garażowe. Pa, pa. Jeszcze raz wspomnę, bardzo dobre działo, ale ta bryła. Pa.